Myślałeś może kiedyś, że masz już dość ludzi oraz cywilizacji? Że chciałbyś to wszystko porzucić i przemierzać niemalże postapokaliptyczny świat, niczym w jakimś The Long Drive bądź w grach z serii Metro? Do tego twoimi zainteresowaniami są filozofia, broń palna oraz sztuka przetrwania? Skoro jesteś tym typem człowieka, to seria tu omawiana jest jak najbardziej dla ciebie. Anime, któremu poświęcony jest ten film, zwie się Girls Last Tour. Pokazuje ona wyprawę dwóch sióstr swoim motocyklem półgąsienicowym S D K F Z dwa, powszechniej znanym jako Kettenkrad, w celu poszukiwania lepszego życia. Na wyprawę tą wysłał jej ich dziadek, gdy uznał, że są już wystarczająco duże na samotną podróż oraz gdy w obozie nielicznej grupy ocalałych ludzi nie było już żadnych nadziei na lepsze jutro. Powierzył im on sprawny niemiecki półgąsienicowy motocykl Kettenkrad z lat produkcji tysiąc dziewięćset czterdzieści do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć oraz tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem do tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem. Karabin Arisaka typ trzydzieści osiem z lat tysiąc dziewięćset sześć do tysiąc dziewięćset czterdzieści wraz z amunicją, dwa wojskowe mundury wraz z hełmami oraz wszelakie zapasy jedzenia, wody i tak dalej. W tą podróż wysłał je dziadek, gdyż los ich rodziców jest kompletnie nieznany przez całą serię. Na początku wizja samotnej podróży dla głównych bohaterek musiała być bardzo przygnębiająca, a może i nawet straszna. Lecz przywykły one do niej i do towarzystwa wyłącznie samych siebie. Są w niej zdane wyłącznie na siebie. Muszą same zatroszczyć się o jedzenie, wodę, pranie, miejsce do spania oraz paliwo. Jednak radzą sobie z tym całkiem dobrze, pomimo nikłej znajomości świata oraz ogólnej wiedzy, które w naszym świecie uchodzą za absolutnie podstawowe. Tymi bohaterkami są Chito, znana również jako
ちーちゃん、ちーちゃん、ちーちゃん、ちーちゃん、ちーちゃん、ちーちゃん。
niska, czarnowłosa, drobna dziewczynka o dużych czarnych oczach oraz czarnych włosach spiętych w dwa kucyki, nosząca hełm Brodiego z czasów pierwszej wojny światowej, używany wówczas przez armię brytyjską oraz amerykańską. Jest bardzo rozsądna, z powodu czego głównie ona kieruje motocyklem oraz wyznacza kierunki podróży. Potrafi czytać i pisać, co wykorzystuje, by czytać książki, które uważa za bardzo cenne, gdyż głównie z nich czerpie wszelaką wiedzę ogólną, która mimo to jest niezbyt obszerna, oraz stanowią dla niej najlepsze świadectwo ludzkości sprzed apokalipsy.
Ponadto prowadzi ona własny dziennik podróży, w którym zapisuje przebieg wydarzeń. Jest ona nastawiona stricte na przetrwanie, z powodu czego jest bardzo opanowana i poważna. Gdy wytrąci się z równowagi, zamiast wściekać się bądź krzyczeć, robi swoje śmieszno straszne miny. Drugą z sióstr jest Yuuri. W porównaniu do swojej siostry dość wysoka, blondwłosa dziewczyna nosząca drugowojenny niemiecki hełm M czterdzieści, wręcz emanująca dziecinnością i głupotą. Jest analfabetką, za to dużo rysuje i umie obsługiwać wspomniany wcześniej karabin Arisaka typ trzydzieści osiem w stopniu tak dobrym jak Chito Kettenkrada. Poza tym uwielbia spać oraz marzyć. Jest dość silna i chce jeść wszystko, co tylko się da oraz rusza. W przeciwieństwie do Chito nastawionej na przetrwanie, Yuuri wykazuje niemalże beztroskie podejście do podróży oraz potencjalnych zagrożeń. Wynika to z jej wielkiej głupoty, co owocować będzie niekiedy niebezpiecznymi sytuacjami prowokującymi Chito. Jest absolutną ulubienicą fanów serii. Obie siostry są bardzo ciekawe otaczającego je wyjałowionego świata, prawie bez żywej duszy. Mówię prawie, ponieważ spotkają i będą współpracować jeszcze z dwójką ludzi, w tym z bardzo wysokim kartografem Kanazawą, uwielbiającym papierosy, oraz naukowcem Ishi, próbującą wydostać się, chciałoby się rzec z zony, niczym w serii Stalker, z opuszczonej metropolii za pomocą własnoręcznie zaprojektowanego i skonstruowanego samolotu. Poza nimi natkną się jeszcze na wysoce zaawansowane roboty porządkowe oraz niezidentyfikowaną istotę, którą nazwały kotem, a może bardziej kutem, gdyż oryginalnie istota ta została nazwana Nuko zamiast Neko, a Neko z japońskiego oznacza właśnie kota. Ponadto świat, po którym podróżują, jest obiektem ich obszernych rozważań, tyczących się na przykład tego, jak mógł wyglądać świat przed apokalipsą wywołaną przez kolejny światowy konflikt zbrojny. Jest to ważnym tematem w ich licznych, filozoficznych wręcz dyskusjach. Twórcy wysługują się tu głównie postacią Yuuri, zastanawiającą się, dlaczego ludzie prowadzą między sobą wojny zamiast wspólnie jeść, bawić się, śmiać, kochać, przyjaźnić i tak dalej. Chito natomiast szuka racjonalnych odpowiedzi, co przy niewielkiej wiedzy o świecie stanowi niemałą zagwozdkę. Niby dla nas wszystko to jest schematycznie poukładane, Jednak widowni otwiera to nową perspektywę do poglądów o społeczeństwie i otaczającej nas rzeczywistości. Jeszcze odnośnie świata z serii. Mam parę przemyśleń. Otóż, na podstawie występowania w ich świecie różnych bardzo nowoczesnych technologii, głównie autonomicznych robotów oraz skali apokalipsy wywołanej przez wojnę, stwierdzam, że akcja musi dziać się w przyszłości. Coś jakby było to następstwem trzeciej wojny światowej. Poza tym kolejną poszlaką mogącą rozjaśnić coś w kwestii ich świata jest występowanie wraków pojazdów pancernych z drugiej wojny światowej, zarówno z Japonii, nazistowskich Niemiec oraz Związku Radzieckiego. Dzięki czemu stwierdzam, że akcja raczej rozgrywa się na ogromnym obszarze. Natomiast występowanie śniegu przez większość serii wskazuje na to, że wojna, która rozegrała się w ich świecie, mogła być nawet wojną nuklearną. Bo jak głosi jedna z najpowszechniejszych teorii o hipotetycznych skutkach wojny nuklearnej, przy wielokrotnych detonacjach bomb nuklearnych w różnych częściach świata w podobnym czasie niebo wraz z dostępem do światła słonecznego mogłoby zostać przysłonięte radioaktywnymi chmurami, pyłami i tym podobnymi, ograniczając dostęp do światła słonecznego, co z kolei spowodowałoby oziębienie klimatu, a w efekcie wieczną zimę. Podobne zjawisko doprowadziło między innymi do wymarcia dinozaurów. Anime to, oryginalnie zwące się Shoujo Shumatsu Ryoko, zadebiutowało w roku dwa tysiące siedemnastym i z tego co zaobserwowałem podbiło rosyjski internet. Najwidoczniejsze jest to na Pinterest oraz grupie na Reddit poświęconej temu anime. Poza tym anime jest adaptacją mangi i nie przedstawia wszystkich wydarzeń z fabuły, bo manga wypuszczana była jeszcze do roku dwa tysiące osiemnastego, definitywnie kończąc tą historię. Więc jeśli chcecie poznać definitywny koniec historii podróży Yuuri i Chito, po obejrzeniu anime przeczytajcie mangę. Dodatkowo powstała jeszcze seria dwunastu krótkich odcinków parodii wypuszczonych w dwa tysiące siedemnastym roku pod tytułem Shoujo Shumatsu Jugyu, trwających po półtorej minuty, które ukazują nasze główne bohaterki w szkole, gdzie w komediowy sposób poznają, czym ona jest, do której zresztą nigdy nie uczęszczały. Wszystkie te odcinki dostępne są na YouTube z angielskimi napisami. Natomiast za stworzenie całego anime odpowiedzialne było studio Kadokawa. To już wszystko, co miałem do przekazania. A ja życzę wam jak najliczniejszych podróży w waszych życiach. Chociaż może niekoniecznie takich decydujących o waszym być albo nie być. I koniecznie napiszcie, która z głównych bohaterek jest waszą ulubioną i czemu. No to trzymajcie się i do następnego omówienia.